Witam. Czy są przypadki, gdzie alkoholik po kilkunastu latach powrócił do normalnego picia okazyjnego, na przykład imieniny czy wyjście w miasto raz na kilka miesięcy? Kurwa, mordeczko, nie ma takich przypadków, tak? Osoba uzależniona nie ma powrotu do swojego nałogu.
Kurde, mordeczko, oto jestem, taki przypadek.
Tak samo
Chociaż w sumie nie, bo w sumie trochę racji masz. Dzisiaj chciałem przeanalizować mój punkt widzenia na podstawie tutaj pana alkoholika z TikToka. Jak ja to widzę, bo od paru ładnych lat przestałem nazywać się alkoholikiem. Nie piłem alkoholu przez trzynaście lat. Od momentu, gdy, nie wiem, już chyba siedem lat minęło, gdy przestałem nazywać się alkoholikiem. Mógłbym się nazywać byłym alkoholikiem, ale po co ta stygmatyzacja?
nie, nie. Alkoholik nie ma powrotu do picia kontrolowanego. Ja też setki razy to sprawdzałem. Osoby, z którymi
Masz rację, dopóki jesteś alkoholikiem, rzeczywiście, jeśli sięgniesz po alkohol, jeśli jesteś hazardzistą, jeśli sięgniesz po gry, no to powrócisz, czy tam narkoman, jak mówisz, powrócisz do tego nałogu. I to jest prawda. Jeśli ktoś się pyta, czy będzie mógł pić kontrolowanie, to znaczy, że dalej jest uzależniony od alkoholu. Bo jeśli ktokolwiek myśli o kontrolowaniu czegośkolwiek, to znaczy się, że się po prostu czegoś boi.
z którymi pracowałem, opinie innych terapeutów, doświadczenia z literatury, wszystko, no nie ma takiej możliwości. Ja piłem sobie, chciałem udowodnić, dobra, no kurwa, wypiję sobie cztery piwa, okej, udało mi się wypić cztery piwa, potem znowu kilka tygodni, czasem miesięcy przerwy, wypiję dwa piwa, okej, udało mi się, no to super, to nie mam problemu, ponieważ sobie to udowodniłem, a potem wracałem na pełnej kurwie i tak ciągle. Osoba uzależniona prędzej czy później zawsze wróci, więc nie ma możliwości, bez względu na to, czy nie pijesz pięć, dziesięć czy dwadzieścia lat, nie ma powrotu. Nie pij
Jeśli zaczynasz pić po to, żeby sprawdzić, czy możesz lać, to znaczy, że jesteś w głębokiej dupie. Zacznijmy od początku. Dlaczego alkoholik staje się alkoholikiem? Przez to, że pił dużo alkoholu? Moim zdaniem nie. Można to też sobie sprawdzić, są mądrzejsi ludzie ode mnie. Alkoholik staje się alkoholikiem dlatego, że ma problem z samym sobą. Więc dlaczego ja mam nazywać się do końca życia alkoholikiem? I to wcale nie jest namawianie do alkoholu, bo kurde, nie chcesz, to po prostu nie pij, kurde, i tyle. A, a robienie sobie z tego jakiegoś bożka, który rozpierniczył ci ca- całe życie. Chlałem, dlatego, że nie radziłem sobie ze swoimi emocjami, myślaniem na swój temat. Nie wiem, z jakiego powodu pan z alkoholik z TikToka chlał, jaką miał rodzinę, to on wie, zresztą ja mu nie robię żadnej tutaj terapii, brońcie Panie Boże. Ja mówię o sobie. Jeśli poukładałem sobie moment w głowie, w którym nie radziłem sobie z myślami, jak znalazłem sobie jakiś nowy sposób na rozładowanie napięcia, mogą to być różne sposoby tak naprawdę, to nie muszę nałogowo chlać alkoholu. Mit haczyków został obalony dosyć dawno. Zresztą tam będzie pod spodem link do takiego fajnego filmu, który to gdzieś, gdzieś, gdzieś wyjaśnia. Mit haczyków, że okej, napiję się alkoholu i zaraz zaskoczę. Hmm, weźmy sobie taki przykład. Łapię pana alkoholika z TikToka, bo na przykład go nie lubię, przywiązuję, kurde, grubaska, sam jestem grubaskiem, do drzewa, walimy go po brzusiu, wlewamy mu pół litra wódki i każemy mu wypić. Drugi dzień znowu wlewamy pół litra wódki, każemy wypić. I tak go terroryzujemy przez tydzień czasu. I po tygodniu czasu go wypuszczamy. Jak myślicie, czy pan alkoholik z TikToka dlatego, że przez tydzień chlał po pół litra wódki, zaskoczy? Moim zdaniem nie. Dlaczego? Dlatego, że to nie była jego decyzja. To nie była jego decyzja. Zrobione było coś wbrew jego woli. Jak masz niepokładane w mózgu, to też robisz coś wbrew swojej woli. Ja mm, byłem w bardzo długich ciągach alkoholowych. Miałem depresję, le- leczyłem się, przechodziłem terapię, byłem w szpitalu psychiatrycznym, e, jeździłem po alkoholu, e, biłem po alkoholu, siedziałem w więzieniu za pobicie. Więc jak gdyby cały proces przeszedłem. E, teraz jak spożywam alkohol, nie wsiądę ci do samochodu po pijanemu. Po pijanemu, po piwie ci nie wsiądę. Nikogo nie biję, bo nie mam takiej kurde potrzeby. E, nie gloryfikuję alkoholu, ale też nie zwalam wszystkiego zła na, na niego. Może warto się przyjrzeć temu, dlaczego używałem w ten sposób alkohol, że odcinałem się od całego społeczeństwa, odcinałem się od wszystkich. Jeśli dalej po kilkunastu latach niepicia boję się cały czas alkoholu, to uważam, że dalej mam coś nieprzepracowanego. Ja kilkanaście lat straszyłem się alkoholem. Dzisiaj nie chcę się straszyć alkoholem. Alkohol jest taką samą substancją jak każda inna tak naprawdę. Mógłbym się straszyć Coca-Colą, mógłbym się straszyć cukrem, mógłbym się straszyć papierosami. Mogę dzisiaj zapalić papierosa i nigdy więcej do niego nie zapalić. Mogę dzisiaj się napić piwa i, i, i mogę go nie pić. Kurwa, jak będę chciał, to się napiję piwa i tu też będzie okej. Wszystko zależy, jak ja się dzisiaj ze sobą czuję, jakie mam relacje ze sobą. I ta ciągła dążenie do abstynencji, do trzeźwości, o, o, bo jak tylko się napijesz. Jeśli, kurde, cały czas myślisz o chlaniu, to kurwa jesteś w czarnej dupie. Rzeczywiście, żeby w ogóle dojść do jakiegoś momentu, warto jest mieć spokojny umysł. Bo myślę, że na początku drogi, żeby w ogóle zacząć jasno myśleć i zacząć pracować nad swoim, nie wiem, D D A, jak w moim przypadku, jestem dorosłym dzieckiem alkoholika i na innych relacjach, których gdzieś tam porobiłem przez, przez moje życie, którą konsekwencją była choroba alkoholowa. Więc moim zdaniem można wyleczyć się z choroby alkoholowej, ale nie po to, żeby znowu zacząć chlać.
To nie po to się leczysz. Po to, żebyś mieć spokojne, szczęśliwe życie i żeby się kurwa niczym nie straszyć, używając już twojej, e, twojej semantyki. No to kurwa mordeczko, oto jestem. Znaczy, jak jesteś alkoholikiem, to rzeczywiście nie możesz pić, kurde, bo jak tylko pijesz, to, to masz świętą rację. Robisz dobrą robotę.